Cześć, hej, witajcie w kolejnym odcinku programu Pościgane. Dzisiaj będziemy mówić o Formula One Heineken Silver Las Vegas Grand Prix 2023. Dzisiaj jest ze mną Antonio
Dzień dobry.
oraz Piotr PKP Rybson.
Dzień dobry.
Był to bardzo ciekawy wyścig, patrząc na wydarzenie, które miało miejsce na pierwszym zakręcie. Nie spodziewaliśmy się takiej kraksy, zwłaszcza że jest to pierwszy od już dłuższego czasu wyścig w Las Vegas. Wszyscy byli, większość przynajmniej fanów, była dość sceptycznie nastawiona do tego wyścigu. Mimo to myślę, że dowiózł on wielu emocji. Patrząc na dość nieciekawą Brazylię, przynajmniej według mnie. No, na podium, no, na pierwszym miejscu jak zwykle Max Verstappen wykoleił wielu kierowców. Biedny Charles Leclerc, który został wyrzucony na początku wyścigu, potem się w Russella wrąbał. No, ja nie pochwalam takich zachowań. Co powie Antek na temat swojego ulubionego kierowcy?
To tak, zaczynając może od samego początku, czyli treningów. No Max Verstappen nie świecił w treningach jakoś swoim bolidem. W kwalifikacjach zajął trzecie miejsce. Przed nim uplasowali się Charles Leclerc i Carlos Sainz, czyli oba bolidy Ferrari. Na starcie Max Verstappen dive-bombuje Leclerca w T1, za co później dostaje 5 sekund kary. Moim zdaniem zasłużone 5 sekund, ponieważ no wywiózł Leclerca tak <laughs> dosłownie poza tor, samemu wypadając.
O tym mówię, żałosne zachowanie.
Tymczasem Silverstone w 21.
No, a <laughs> Silverstone, powrót.
To nie było żałosne zachowanie.
Oho.
Aha.
To był akt desperacji. Ale dobra, może nie poruszajmy
Dokładnie.
Próba zabójstwa.
tego tematu tutaj. <laughs> Skupmy się na Grand Prix Las Vegas. Max Verstappen zażartował sobie na radiu ze swoim inżynierem, że może inżynier jego pozdrowić sędziów za otrzymanie tej kary 5 sekund. Moim zdaniem słusznie nałożonej na niego, ale no jak się później okazało, no swoim tempem jednak wyprzedził Charlesa Leclerca, który w późniejszej fazie wyścigu no średnio mu szło na innych mieszankach opon. No i jeszcze w międzyczasie, zanim on wygrał, doznał kontaktu z George'em Russellem z Mercedesa, przez co jego przednie skrzydło zostało uszkodzone. Ale i tak Max Verstappen poradził sobie znakomicie w tym wyścigu, uważam. Natomiast przechodząc do Sergio Pereza, P3 w wyścigu naprawdę zacne. W kwalifikacjach był na 12 pozycji, także dość mocno się przebił. Przebił się on na starcie tak naprawdę, ponieważ na starcie nastąpiło wiele kolizji.
Ale naprawdę trzeba pogratulować Sergio Perezowi tego występu, ponieważ dzięki temu trzeciemu miejscu udało mu się uplasować na drugiej pozycji w tabeli kierowców na koniec sezonu. Dzięki czemu Red Bull zgarnia...
Wszystko by się udało, gdyby nie Katar.
<laughs> Dzięki czemu...
No i Austin też.
Tak jest. Dzięki czemu Red Bull zgarnia po raz pierwszy w historii miejsca 1-2 jako cała ekipa w rankingu kierowców.
Dumny z nich jesteś?
No ja uważam, że tak. Że fajnie, że udało im się uplasować.
Aha. Przechodząc już do wspomnianego Charlesa Leclerca z zespołu Ferrari, to był dość piękny wyścig w jego wykonaniu. Niestety nie udało mu się zdobyć zwycięstwa, uplasował się na drugiej pozycji. Jego teammate trochę gorzej, Carlos skończył na siódmej pozycji. Jak wyglądała forma całego, całego zespołu Ferrari?
Całe Ferrari naprawdę błyszczało przez cały ten weekend. Począwszy od treningów po kwalifikacje, w kwalifikacjach miejsce 1-2. Naprawdę forma mutant. Natomiast, no niestety, Carlos Sainz zostaje ukarany karą 10 miejsc za zmianę komponentów, która była spowodowana tym, że <laughs> studzienka podczas pierwszego treningu,
To jest historyczna historia, nie? Takie rzeczy się tylko w Formule 1 mogły wydarzyć.
no studzienka kanalizacyjna po prostu rozwaliła bolid mu od dołu tak centralnie. Przez co dostał karę za wymianę komponentów. Niektóre zespoły były za tym, żeby nie dawać kary, niektóre zespoły były za tym, żeby dać tę karę. No, jest jak jest. Ale ostatecznie uważam, że Carlos Sainz naprawdę zakończył bardzo dobrze wyścig, ponieważ zajął 6. miejsce. Więc good recovery, naprawdę, trzeba pogratulować. A przechodząc do Charlesa Leclerca, który wykonał znakomitą robotę tak naprawdę w ten weekend, czuł się naprawdę wyśmienicie. P2 po heroicznym wręcz dive bombie przeprowadzonym na Sergio Perezie, tak naprawdę no w ostatniej sekcji zakrętów.
Ładny był to moment do oglądania tego wyścigu.
Overtake, naprawdę, to jest jeden z lepszych overtake'ów w tym sezonie, najprawdopodobniej. No co tu dużo powiedzieć. Dobra robota, tempo było. Poza jednym błędem tak naprawdę, to chyba wszystko szło jak z płatka.
No dokładnie. Lekkie tam. Każdemu może się zdarzyć lekka pomyłka, prawda? Przechodząc dalej do dość dużego zaskoczenia, czyli Esteban Ocon, tuż zaraz za podium. Alpinka naprawdę dała z siebie wszystko ewidentnie, no przynajmniej Ocon, bo Gasly niestety skończył poza punktami. Jaka była forma Francuzów w ten weekend?
Forma mutant, tak samo. Pierre Gasly w kwalifikacjach P5. Spoko, fajnie, wszyściutko, pięknie. No, Esteban Ocon w kwalifikacjach P17 to już trochę gorzej. Ale przejdźmy do wyścigu. Pierre Gasly uplasował się na 11 pozycji. No zaliczył spadek, no nie wyszło po prostu. Ciężki wyścig w jego wykonaniu. Natomiast Esteban Ocon przesunął się na czwartą pozycję, przypomnę jeszcze raz z 17. Także wielki szacunek za to, ponieważ swoją Alpinką to naprawdę ciężko jest czasem to zrobić, a on udowodnił, że da się.
Leciał jak rakieta.
No i wykonał kawał solidnej roboty. No i mocne punkty, 12 punkcików. Dobrze jest. Także
Trzeba się cieszyć, zwłaszcza dla takiego zespołu.
dokładnie. Uważam, że czwarte miejsce dla nich to jest duże osiągnięcie.
Przechodząc, myślę, do kolejnego zaskoczenia tego wyścigu, czyli Lance Stroll na piątej pozycji. No, już drugi raz zajął tak bardzo wysokie i nieoczekiwanie miejsce dla kwalifikacji wyścigu. Fernando Alonso również w punktach, trochę niżej, ale no, na początku było lekkie zderzenie z jedną z Aston Martinek, więc i tak myślę, że wyścig poszedł po ich myśli. Co można więcej powiedzieć na ten temat?
Aston Martin zaliczy na pewno, zaliczył dobry wynik w tym wyścigu. Począwszy od kwalifikacji. Kwalifikacje Alonso P10. Dobra, mogło być gorzej, mogło być lepiej. Lance Stroll P14, no to tu jest rzeczywiście gorzej. Ale w wyścigu, moi drodzy, Lance Stroll. Kolejny przebłysk jego geniuszu. Piąte miejsce, to jest naprawdę wyśmienity wynik.
Coś wiele ma tych przebłysków pod koniec sezonu.
No i bardzo dobrze, obudził się w końcu. Trochę za późno, ale no dobra.
Trochę późno, ale lepiej późno niż wcale, jak to mówią.
No tak, no to P5, ładnie, wszystko spoko. 10 punktów. Natomiast Fernando Alonso niestety na starcie prześlizgnął nawierzchnię i zimne opony. No po prostu przeszarżował punkt do hamowania, przez co hamując obrócił swój bolid. Na tyle, że zatrzymał się tak naprawdę w przeciwnym kierunku dojazdy. W międzyczasie jeszcze stuknął go Bottas, tak dziobkiem, ładnie nosem, pyk. No i ostatecznie, no ta, smyrnął.
Tak go smyrnął tylko.
<laughs> Jeszcze poprawił mu później tak. Najpierw było pyk, a później jeszcze jep.
No ale no <laughs> zabawnie to wyglądało.
No, należało się. <laughs>
Szkoda mi trochę Fernando, bo rzeczywiście start wyglądał wyśmienicie i mogło się skończyć naprawdę, naprawdę wysoko. A no tutaj jednak tylko P9 i 2 punkty. Szkoda trochę, ale Fernando widzi, że był potencjał, więc jest git.
Przechodząc dalej do też dość nieoczekiwanego tutaj wyniku Mercedesa. Każdy myślał, że pójdzie im bardzo tragicznie podczas tego wyścigu, jednak nie skończyli może najwyżej, ale jednak myślę, że i tak powinniśmy być zadowoleni. Lewis Hamilton i George Russell naprawdę starali się, zwłaszcza Russell, który gdyby nie kara, skończyłby na czwartej pozycji. Co można powiedzieć o formie Mercedesa w ten weekend?
No kurde, miał być roast. Miał być roast Mercedesa, ale kurde, no,
A tu same pochwały.
Osama bin Russell.
że pochwały to może nie, ale zaskoczenie, zaskoczenie. No nie zgarnęli może jakiejś ogromnej ilości punktów, bo chyba, nie wiem, z 10. Ale bardziej to po nich się spodziewałem tego performance'u McLarena, czyli odpadnięcie w K1. Lewis, no co prawda odpadł w tym K2. Za to Russell ustanowił czwarte najszybsze okrążenie w kwalifikacjach. Za to Sir Lewis Carl Davidson Hamilton dojechał z 6 punktami, czyli na miejscu siódmym, wyżej od Russella, tak jak już mówiłeś, przez to zderzenie z Maxem i 5 sekund kary. No i zakończył Russell na 8. miejscu, tuż za teammate'em. No jak sam mówi, no były szanse na podium. No ale cóż, George to George, a niektóre rzeczy się nigdy nie zmieniają.
<laughs>
<laughs> Ale ogólnie performance dobry był nawet. Zaskoczenie uważam. Dużo zaskoczeń w tym wyścigu było.
Dokładnie. Rzecz w sumie, która też również prawdopodobnie nigdy się nie zmieni, czyli zwycięstwo Lando Norrisa.
No.
No, jemu niestety nie udało się ukończyć wyścigu po jednej z największych kraks tego weekendu. Oscar Piastri, jemu się udało, nawet w punktach z najszybszym okrążeniem. No, McLareniarzu, jak się czujesz z kraksą Norrisa?
No boli trochę, boli, bo te tempo w wyścigu już mieli lepsze. No ale te kwale i trening to jakieś nieporozumienie totalne. Głównie było to przez ten setup, jaki sobie ustawili, który tak szczerze to bardziej się na jakąś Suzukę nadawał niż Las Vegas. No obaj odpadli w K1. Za to już w wyścigu był jakiś progres. Oscar był na P3 momentami, a przypominając, że on zaczynał z 18 pozycji, to No jest ładny, ładnie poleciał, ładnie poleciał. Ostatecznie Australijczyk zakończył z jednym punktem. Trochę przez strategię...
Dwoma.
Chwilka, chwilka, do tego dojdziemy.
Dobrze, dobrze.
Kalm, kalm.
<laughs> Kalma, kalma.
Spokój tam, ty już mówiłeś.
No właśnie. <laughs> No trochę przez strategię, trochę przez lekkie zderzenie z Lewisem.
No wiadomo, trzeba ponarzekać, wiadomo, wiadomo.
<laughs>
No, no, no. Nie
Mów dalej.
Standardowo.
popłacz się tam. Tak, ale właśnie zdobył ten drugi punkt przez najszybsze okrążenie wyścigu. Przez co no solidnie pojechał. No, patrząc na te kwalifikacje, to no ładnie, ładnie tam lato.
Starał się.
No ale cóż, no ładnie nie poleciał Lando Norris w barierkę. Na drugim okrążeniu niestety,
Jak to? Mi się to super oglądało.
no mi mniej chyba. Rozbił się na drugim okrążeniu, trafił potem do szpitala, na szczęście wszystko jest z nim okej. No ale raczej weekend do zapomnienia. No, trochę bolesny, nie powiem, że nie. No i Norris musi nadrabiać błędy w mistrzostwie, bo do czwartego miejsca brakuje mu, no co prawda 5 punktów tylko. No ale przed Las Vegas były tylko 3.
Myślisz, że uda mu się przegonić? Zwłaszcza, że to już ostatni wyścig nas czeka.
Nie wiem tak szczerze. Zobaczymy, jak będzie w tym Abu Dhabi. Jak nie spieprzą znowu setupów, to na spokojnie chyba. Znaczy nie spokojnie, ale raczej da radę.
Przechodząc dalej do zespołu Williams, Alex Albon i Logan Sargeant. No myśleliśmy, że trochę lepiej im pójdzie w tym wyścigu. Ja sobie się myślałem, że Albon skończy chociaż na końcu punktowanej stawki. Niestety oboje poza punktami, zwłaszcza po dość niefortunnym tak starcie. Co się wydarzyło i jak wyglądała forma Williamsa w ten weekend?
Oj, dużo się wydarzyło, dużo. Począwszy od P3 Logana Sierżanta w trzecim treningu, co już <laughs> było, no to był znak.
To dawało nadzieję.
No niestety nie na wyścig, ale na kwalifikacje. Kwalifikacje w wykonaniu Williamsa były wyśmienite. Oba samochody w Q3. Aleksander Albon na szóstym miejscu, a Logan Sargeant na siódmym. Naprawdę dobry wyścig. Mógł się odbyć, ale no niestety ciężko, ciężko. Trochę te bolidy chyba nie dowiozły tego, co miały dowieźć. Jak prędkość na prostych.
Jednak na prostych nie takie szybkie.
No właśnie, na prostych może i były szybkie, ale w zakrętach były tragiczne i nie miały po prostu race pace'a. To wyglądało tak, jakby nie mogli znaleźć po prostu przyczepności w oponach, niestety.
Szkoda. Alexander Albon ukończył wyścig na 12 pozycji, a Logan Sargeant na 16. Kurczę, no naprawdę szkoda Williamsa, bo mogli tutaj zdobyć chociaż te dwa punkciki.
No liczyliśmy na więcej.
Nawet jeden byłby już dużo, a dwa to już w ogóle super byłoby. Szkoda sierżanta, bo naprawdę w swoim domowym wyścigu pokazał, że potrafi jeździć i warto na niego było postawić w Williamsie. I że na przyszły rok jest gotowy jeździć też. Także uważam, że spoko wyścig. W wykonaniu Albona, w wykonaniu sierżanta no słabiej, ale do tego chyba już przywykliśmy, że Logan nie dowozi punktów aż tak często.
Przechodząc do kierowcy, a właściwie kierowców, którzy też niezbyt często dowożą punkty, czyli Haas, Magnussen na 13, Hülkenberg w ogóle nie dojechał, musiał zostać wycofany z wyścigu. No forma Haasa tak jak zwykle, czyli bezpunktowa. Co można więcej powiedzieć na ten temat?
Zacznijmy może od kwalifikacji. W kwalifikacjach średnio. Nico Hülkenberg P13. No, co tu dużo powiedzieć, no nie dostał się do Q3. Natomiast, mój Boże, Kevin Magnussen, 9. miejsce. No to rzeczywiście, on się starał, on pędził.
On się starał.
Było blisko. Zabrakło mu tylko 12 tysięcznych, aby przegonić Valtteriego Bottasa. No, cóż zrobić?
Zdarza się.
Zdarza się. No, w wyścigu Nico Hülkenberg wycofał się na 45. okrążeniu poprzez problemy z silnikiem. Natomiast Kevin Magnussen zakończył na 13. pozycji, co uważam, że nie jest jakimś wielkim sukcesem, ale zarazem to jest chyba tyle, na co było stać już Haasa teraz. Nie spodziewam się więcej po Abu Dhabi też, tak szczerze.
Myślisz, że na ostatek nie zdobędą punkcika?
Uważam, że może być bardzo ciężko, ponieważ widać, że zaprzestali już kompletnie rozwoju samochodu na ten sezon. Już to było widać już parę wyścigów temu. No i teraz to próbują dojechać ten sezon jak najgodniej, a żeby też zdobyć te parę punkcików, żeby nie być ostatnimi w tabeli. No na razie ciemno to widzę, ale <laughs>
<laughs> Wróżbita widzę się znalazł.
no i ciężko im idzie, no co tu dużo mówić. Szkoda, ale no nie widzę po prostu już punktów w tym sezonie. Może w następnym będzie lepiej.
Tak, next year will be ours.
Jest, jest, as always.
Przechodząc dalej, no niestety kolejny zespół, który nie dowiózł w ten weekend punktów, Daniel Ricciardo na 14 i Yuki Tsunoda również wycofany. No, liczyliśmy, mi się wydaje, na trochę więcej, przynajmniej ja, zwłaszcza po Danielu Ricciardo, który stara się po swoim powrocie ciągnąć ten zespół. Jak wyglądał wyścig ze strony Alfa Tauri?
No, mimo wszystko dosyć mizernie, w sensie zaczęli i tak nisko strasznie, mimo tego, że Danemu się udało wyrzucić Lando Norrisa z K2. I tak zakończył na tym 14, więc no, progres był absolutnie zerowy. Nie udało mu się i tak zdobyć tych punktów. Yuki zaczynał na miejscu 20. No i tak czy siak, no, wycofali go na 46. okrążeniu przez problemy z silnikiem, więc taki dosyć ostatnio może nie klasyczny, ale no generalnie zdążyliśmy się przyzwyczaić do tego, że raczej Alfa Tauri też punktów nie dowozi. No niestety, ja tam im życzę jak najlepiej, mimo wszystko, a szczególnie Danemu, żeby zobaczyć go w Red Bullu może. Chociaż wolałbym Alonso, nie powiem, że nie. Dobrze brzmią plotki.
Powrót do Red Bulla, tak jest.
<laughs>
Przechodząc już do ostatniego zespołu, który no oboje tym razem kierowcy dojechali, czyli Chińczyk i Bottas. Niestety, no jak już w sumie zdążyliśmy się również przyzwyczaić, bezpunktowo. Bottas zamykał tabelę z tych, którzy dojechali. Chińczyk na 15. No tempo jak widać po miejscach. Co więcej można powiedzieć?
No w sumie nic, no tak jak mówiłeś, 0 punktów. Za to <laughs> Bottasowi udało się dostać do K3. Zaczynał wyścig na miejscu 7. Niestety przez ten chaos na starcie, gdzie tam przez kompletny brak <laughs> przyczepności lekko tam się zderzył z potężnym Fernando Alonso.
Puknął. <laughs>
No przez co kompletnie musiał się zatrzymać tam. No i zakończył z ponad półminutową różnicą do potężnego sierżanta na 16. miejscu. Więc no trochę unlucky ten wyścig dla niego.
Dość spora różnica.
No sporo, ale wiesz, no, sierżant to jednak sierżant, nie? No ale <laughs>
A no tak, no, profesjonalny driver.
American Power!
tak.
What the fuck is a kilometer?
Ra!
<laughs>
Gdyby był w Red Bullu, to by zdominował tego śmiesznego Maxa.
Też tak myślę, też tak myślę.
No, no, no. No więc tak, dla Valtteriego strasznie unlucky, no ale Chińczyk to Chińczyk, no. W kwalach nie poleciał jakoś ładnie. Zaczął z 17, zakończył na 15. Więc ponownie występ Alfy był dosyć fatalny, no. Poza tym K3 Bottasa to 0 punktów i do domu.
No niestety, tak się to dla nich skończyło. Na koniec chciałbym jeszcze rzucić ciekawostkę, ponieważ Lewis Hamilton został, jego skin właściwie, pojawił się w grze Fortnite. No, dość śmieszne, człowiek reklama niekończący się, gdzie on się nie wciśnie, tam go wcisną.
Pojawił się także w grze Rocket League.
Tak, tylko
Tak, można kupić jego malowanie samochodu.
Antonio, kupujesz?
Niestety nie stać mnie, ponieważ jest dosyć drogie. Ale jeśli miałbym fundusze, to czemu nie, bo jest naprawdę ładne.
Powiedział to z takim sarkazmem, że nawet ja to poczułem.
<laughs> Nie no, tak szczerze, na kosmetyki tego typu raczej bym nie wydał, ale jeśli chodzi o Fortnite, jeśli można byłoby zagrać prawdziwym Lewisem Hamiltonem w tej grze, to uważam, że jak najbardziej kupiłbym.
<laughs> O Boże. Brałbyś w ciemno.
Kupiłbym.
Chciałbyś nim grać, czy do niego strzelać?
<laughs> Nie no, grać, grać.
Bo to jest różnica. Jasne, jasne.
No oczywiście, wtedy inni by do mnie strzelali.
A tak poza kamerami?
<laughs>
<laughs> Dobra.
To się wytnie, to się wytnie.
To, nie, nie, nie.
No, no, no.
<laughs>
I to właśnie był cały wyścig w Las Vegas. Po dłuższej przerwie myślę, że dopełnił on oczekiwań, nawet je bardzo przebił. Ze mną był dzisiaj Antonio
Dziękuję bardzo, do zobaczenia już w ostatnim Grand Prix w tym roku, czyli Grand Prix Abu Dhabi, już za tydzień.
oraz PKP Rybson.
Dzięki, dzięki.
Ja byłem Kapopa. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli film wam się podobał. Do następnego.